W tym odcinku pokażę Ci krok po kroku, jak wykonać test F T P w Zwift i po co w ogóle go robić. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę ze Zwiftem lub treningiem kolarskim, nie przejmuj się, wszystko wyjaśnię od podstaw. F T P to skrót od Functional Threshold Power, czyli funkcjonalna moc progowa. Mówiąc prościej, jest to maksymalna moc w watach, jaką jesteśmy w stanie utrzymać przez około godzinę jazdy. To bardzo ważny parametr dla kolarzy, bo wyznacza nasze strefy treningowe i pozwala śledzić postępy. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego warto znać swoje F T P, jak wyglądają różne rodzaje testów F T P w Zwift, a także jak interpretować wyniki. F T P jest jak sprawdzian kondycji. Znając swoje F T P, możesz dostosować treningi idealnie do swojego poziomu. W Zwift warto ustawić dokładny F T P, bo od niego zależą intensywności w treningach. Jeśli F T P jest zaniżone, treningi będą zbyt łatwe i nie przyniosą pełnych korzyści. Jeśli zawyżone, każda sesja będzie zbyt ciężka i szybko się zamęczysz. Poza treningami F T P to też prosty sposób śledzenia postępów. Rosnące F T P oznacza, że stajesz się mocniejszy. W świecie Zwift F T P wpływa nawet na kategorię wyścigową, na przykład aby ścigać się w kategorii C czy B, musisz mieć odpowiednią moc względem wagi, dlatego regularne testy F T P, na przykład co cztery sześć tygodni lub aktualizacja tego parametru są kluczowe, zwłaszcza dla początkujących. Zwift oferuje kilka sposobów na zmierzenie F T P. W menu treningów znajdziesz gotowe workouty do testów F T P. Do wyboru są między innymi F T P Ramp Test, test stopniowy, w którym co minutę automatycznie podnosi się obciążenie. Trwa do momentu, aż nie dasz rady utrzymać tempa. Idealny, gdy chcesz szybkiego testu bez długiego wysiłku. F T P Ramp Test Lite. Wersja ramp testu dla osób o niższej wyjściowej mocy lub lżejszych. Obciążenie rośnie wolniej, dzięki czemu wynik będzie dokładniejszy dla początkujących o niższej mocy. F T P Test Standard, czyli klasyczny test F T P. Trwa około czterdzieści pięć minut łącznie z rozgrzewką, a kluczowy jest dwudziestominutowy maksymalny wysiłek. Na podstawie średniej mocy z dwudziestu minut Zwift wylicza Twój F T P, stosując dziewięćdziesiąt pięć procent tej średniej. To dokładniejsza metoda, ale bardzo męcząca fizycznie i psychicznie. Test na trasie The Great w Watopii. The Great to trzy i pół kilometrowy podjazd o średnim nachyleniu osiem przecinek sześć procent, który służy jako automatyczny test F T P.
Wystarczy wjechać ten podjazd na pełen gaz, a gra na mecie oszacuje Twój F T P na podstawie czasu i średniej mocy z podjazdu. Zwift twierdzi, że zrobi to całkiem trafnie dzięki analizie danych z ponad siedemset tysięcy testów F T P innych użytkowników. Innymi słowy, to taki naturalny test, jedziesz pod górę na maksimum, a gra sama poda wynik. Wyścig lub jazda na maksa. Nieformalny sposób. Jeśli nie chcesz robić dedykowanego testu, możesz pojechać wyścig Zwift lub ciężki trening na sto procent możliwości przez najlepiej minimum dwadzieścia minut. Zwift posiada funkcję automatycznej detekcji F T P. Gdy podczas normalnej jazdy uzyskasz nową, najwyższą moc, gra to zauważy. Jeśli wyliczony F T P wzrośnie, pojawi się komunikat New F T P Detected z nową wartością. To znaczy, że ścigając się na maksa też jesteś w stanie ustawić nowe F T P bez osobnego testu. Oprócz tego jest jeszcze jeden super sposób ustawiania F T P, bazując na własnych doświadczeniach i obserwacjach podczas różnych workoutów. O tym opowiem Ci bardziej szczegółowo trochę później. Test F T P to intensywny wysiłek, więc warto podejść do niego wypoczętym. Dzień przed testem najlepiej zrobić lekką jazdę lub odpocząć, żeby mieć świeże nogi. Przygotuj sobie wentylator, wodę lub napój izotoniczny i ręcznik, bo będziesz mocno się pocić. W grze Zwift wybierz odpowiedni test z menu treningów. Ja zaczynam od ramp testu, bo jest krótszy. Pokażę Ci, jak wygląda, a potem porównamy go z testem dwudziestominutowym, który również zobaczysz w tym odcinku. Natomiast wykonam go w inny dzień, bo po ramp teście nie byłbym w stanie zrobić go na sto procent możliwości. Domyślnie jest tutaj ustawiony tryb E R G, dzięki czemu Zwift sam będzie kontrolował opór. Każdy test zaczynamy od rozgrzewki, czyli kilku minut łatwej jazdy. Także zaczynamy od ramp testu i właśnie to jest trening, który obecnie wykonuję. W ramp teście co minutę opór rośnie o ustalony krok, tutaj o dwadzieścia watów. Zaczynamy bardzo lekko, pierwsze minuty nie zapowiadają tego, co za chwilę się wydarzy. Kadencję będę chciał trzymać mniej więcej na sto obrotów na minutę. Co minutę moc skacze w górę, sto dwadzieścia watów, sto czterdzieści watów, sto sześćdziesiąt watów i tak dalej.
Jedna ważna sprawa. Cały test rampowy wykonujemy na siedząco. Sam Zwift podczas treningu na ekranie o tym informuje. Ponadto, jeżeli nie jesteś w stanie utrzymać zadanej mocy, to najlepiej od razu przestać pedałować, wtedy wynik będzie najlepiej oszacowany. W ramp teście końcówka nadchodzi szybko, każda kolejna minuta robi się coraz cięższa, serce bije mocniej, oddech przyspiesza i ostatnie trzy cztery minuty to już walka z samym sobą. Nogi pieką, a głowa też już mówi stop. Dokładnie tak ma być. Jedziesz do absolutnego odcięcia. W pewnym momencie po prostu nie dajesz rady utrzymać kadencji i musisz przerwać. U mnie następuje to przy obciążeniu trzysta osiemdziesiąt watów. Kończę pedałowanie i test automatycznie się zatrzymuje. Po kilku sekundach na ekranie wyskakuje okienko z wynikiem z Twoim nowym F T P. U mnie jest to na dzisiaj dwieście siedemdziesiąt jeden watów. Jak Zwift to policzył? Bierze około siedemdziesiąt pięć procent mocy z najwyższej osiągniętej minuty testu. Przykładowo, jeśli ostatnia pełna minuta, jaką ukończyłeś, to trzysta watów, Twój F T P zostanie ustawiony na dwieście dwadzieścia pięć watów. W moim przypadku ostatnia zaliczona minuta to trzysta sześćdziesiąt watów i F T P wyszło dwieście siedemdziesiąt jeden watów. Jeżeli to więcej niż miałeś przed testem, super, zanotowałeś poprawę formy. Jeśli mniej, co też czasem się zdarza, to nic się nie dzieje, może miałeś gorszy dzień albo poprzednie F T P było nieco zawyżone. Ramp test jest świetny dla początkujących, bo jest krótki i nie musisz nic planować, po prostu jedziesz na maksa, aż padniesz. Wadą może być lekka nieprecyzyjność dla osób, które mają mocne sprinty. Takim osobom ramp test czasem przeszacowuje F T P. Sam test rampowy pokaże w miarę sensowny wynik, natomiast z doświadczenia widzę, że u mnie ten wynik jest zawyżony. Na sto procent teraz nie mam aż tak wysokiego F T P, dlatego zrobimy za chwilę jeszcze jeden test, tylko tym razem będzie to test dwudziestominutowy, moim zdaniem bardziej dokładny. Także mój F T P według ramp testu to dwieście siedemdziesiąt jeden watów. Zobaczymy, co pokaże test dwudziestominutowy. Przechodzimy do drugiego sposobu, pełnego testu dwudziestominutowego. Ten nagrywałem innego dnia, na świeżo, bo wymaga solidnego wysiłku przez dłuższy czas.
Wybieram w Zwift Workout F T P Test Standard. Taki trening zaczyna się od rozgrzewki, kilkanaście minut stopniowo rosnących obciążeń, kilka krótkich, mocniejszych akcentów, by przygotować nogi. Ważne jest, by rozgrzać się, ale nie zmęczyć przed głównym testem. Tutaj jeszcze taka wskazówka dla Ciebie. Jeżeli podczas testu nie chcesz skupiać się na żonglowaniu biegami i dostosowaniem ich do terenu, tylko po prostu na generowaniu mocy, to najprościej wybierz sobie do testów płaską trasę, albo jeszcze lepiej ustaw sobie Trainer Difficulty w opcjach na zero procent, co w skrócie wypłaszcza Ci trasę, czyli masz takie odczucia, jakbyś jechał ciągle po równym terenie. Po rozgrzewce następuje chwila luzu, po czym startuje dwudziestominutowy odcinek oznaczony jako Free Ride. Teraz wszystko w Twoich nogach i głowie. Musisz przez dwadzieścia minut wycisnąć z siebie jak najwięcej, ale tak, by wytrzymać do końca. To jest właśnie trudne. Musisz wiedzieć, jak rozłożyć siły na dwadzieścia minut testu. Lepiej zacząć od tempa nieco poniżej spodziewanego F T P i stopniowo dokręcać śrubę. Na przykład po ramp teście wiem mniej więcej, że mój F T P to około dwieście pięćdziesiąt watów, to znaczy ramp test pokazał dwieście siedemdziesiąt jeden, natomiast z doświadczenia wiem, że to w moim przypadku zawyża, więc planuję zacząć pierwsze minuty około dwieście pięćdziesiąt watów, mając na uwadze, że końcowy wynik na tym teście to nie sto, a dziewięćdziesiąt pięć procent wygenerowanej mocy. Dzięki temu zobaczę, jak się czuję i ewentualnie spróbuję podnieść moc do dwieście sześćdziesiąt watów, może dwieście siedemdziesiąt w drugiej połowie. Najgorsze, co można zrobić, to zacząć za mocno. Jeśli wystartujesz sprintem i stracisz zapas sił w pięć minut, to potem męczarnia i wynik gorszy. Lepiej zacząć odrobinę lżej i przyspieszyć pod koniec, niż odwrotnie. Jadę, kontroluję moc na ekranie Zwift. Na ten moment średnio utrzymuję około dwieście pięćdziesiąt pięć watów. Jest ciężko, ale będę chciał jeszcze zwiększyć tę moc. Czuję, że to zupełnie inne wyzwanie niż ramp test. Nie ma nagłego wzrostu co minutę, za to jest długotrwały ból. Po dziesięciu minutach jestem w połowie. Wydaje mi się, że dobrze rozłożyłem siły, jestem zmęczony, ale jeszcze zdolny kontynuować. Planowałem delikatnie podkręcić moc, ale chyba poczekam jeszcze z pięć minut, bo może być ciężko mi to później ukończyć.
Ostatnie pięć minut to już walka z kryzysem, odliczam sekundy, ale mimo wszystko muszę jeszcze podnieść moc, bo czuję, że jestem jeszcze w stanie trochę podkręcić to tempo. No i w końcu koniec, kończy się dwadzieścia minut, jestem wyczerpany, ale szczęśliwy, że dotrwałem. Zwift automatycznie przerzuca mnie do schłodzenia. Będę z tobą szczery, taki test to nie jest nic przyjemnego. Ciężki trening zarówno dla nóg, jak i dla głowy, ale też za chwilę opowiem Ci o innym sposobie na obliczanie F T P. Czas na wynik. Gra wylicza F T P jako około dziewięćdziesiąt pięć procent średniej mocy z tych dwudziestu minut. Na ekranie pojawia się komunikat, że moje obecne F T P to dwieście czterdzieści siedem watów, także średnią moc z dwudziestu minut miałem dwieście sześćdziesiąt watów, co daje F T P dwieście czterdzieści siedem watów. Czyli ramp test pokazał mi dwieście siedemdziesiąt jeden watów, a test dwudziestominutowy dwieście czterdzieści siedem watów. Dodam, że mimo iż oba testy robiłem w różne dni, to moja forma, poziom odpoczynku był mniej więcej na takim samym poziomie. I zdecydowanie ten test dwudziestominutowy jest bardziej precyzyjny. Mało tego, jeszcze przed przystąpieniem do tych testów obstawiałem właśnie mniej więcej taki wynik. Myślałem, że może uda się dobić do dwustu pięćdziesięciu watów, ale na pewno nie więcej. Jeżeli to sobie podzielę przez moją obecną wagę, czyli siedemdziesiąt osiem kilogramów, to mam wynik trzy przecinek szesnaście watów na kilogram, także jeszcze sporo pracy przede mną. Jaki test F T P wybrać? Jeśli zastanawiasz się, który jest lepszy, to zależy. Ramp test jest krótszy i prostszy, ale może troszkę przeszacować F T P, szczególnie u osób z wysoką mocą anaerobową. Test dwudziestominutowy jest złotym standardem dokładności, jednak bardzo wymagający. Początkujący często mają problem z równym tempem i wystrzelą za mocno na początku. Dlatego dla nowicjuszy polecam zacząć od ramp testu, a dopiero gdy nabierzesz doświadczenia, to wtedy zrób sobie pełny dwudziestominutowy test. Oba jednak dadzą Ci dobrą orientację, gdzie stoi Twój F T P. Ewentualnie, jeżeli nie chcesz bazować na tym teście dwudziestominutowym, bo na przykład jest zbyt trudny, ale chcesz co jakiś czas sprawdzać swoją formę, to możesz zrobić test rampowy i po prostu porównywać wynik z tym poprzednim. Wtedy sam wynik może nie będzie bardzo dokładny, ale przynajmniej zobaczysz, czy robisz postępy, więc to jest fajne. Także wybierz sobie jeden test, który Ci bardziej odpowiada i zawsze sprawdzaj swoją formę na tym samym teście.
Mamy nowe F T P? Świetnie, tylko co teraz z tym zrobić? Przede wszystkim ustaw swój F T P w Zwift. Jeśli zrobiłeś test przez workout, to powinno to zostać zaktualizowane automatycznie. Dzięki temu Zwift dostosuje trudność treningów pod Twój poziom. Teraz interwały będą we właściwych strefach mocy, sprinty będą sprintami, a luźne jazdy faktycznie luźne. Monitoruj swoje F T P w czasie, rosnąca liczba to motywacja, że trening działa. Jak często testować? Zdecydowanie nie ma sensu katować się co tydzień. Zwykle trenerzy zalecają test F T P co około cztery osiem tygodni albo po zakończeniu cyklu treningowego, by sprawdzić postępy. Możesz też zdać się na autodetekcję F T P, czyli ścigaj się, jedź trudne grupowe jazdy, no i kiedy forma skoczy, Zwift i tak to wykryje. Niektórzy robią tak, że stopniowo podnoszą obciążenia treningowe bez testu. Na przykład gdy zauważysz, że dotychczasowe ćwiczenia robią się za łatwe, możesz ręcznie zwiększyć F T P o kilka watów i zobaczysz, czy odczucia wróciły do poprawnych. To mniej dokładne podejście, ale dla amatorów moim zdaniem wystarczy. Sam często z tego korzystam i sprawdza się to u mnie bardzo dobrze. Z tego też powodu już przed samymi testami wiedziałem, że mój wynik to będzie około dwieście pięćdziesiąt watów, bo tak też wychodziło z moich ostatnich treningów. To znaczy, jak ustawiałem sobie workout z bazowym F T P dwieście czterdzieści watów, to było trochę łatwo, ale na dwustu pięćdziesięciu watach już ledwo dawałem radę. Jak to działa? Po prostu jak na przykład robię sobie jakiś trening, załóżmy na to dwa razy dwadzieścia minut, na powiedzmy dwustu czterdziestu watach, widzę, że kończę go bez problemu, to w kolejnym tygodniu dodaję na przykład pięć watów i sprawdzam, czy daję radę. Pamiętaj jednak, że nic nie zastąpi porządnego testu, gdy potrzebna jest dokładność. Zwłaszcza przed rozpoczęciem nowego planu treningowego warto znać aktualne F T P, aby plan był odpowiednio dopasowany.